Po drugie, Jezus wielokrotnie fałszywie zapewnia o mocy wiary i skuteczności modlitwy. Mateusza siedemnaście. Zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic niemożliwego nie będzie dla was. Marka jedenaście. Zaprawdę powiadam wam, kto powie tej górze: podnieś się i rzuć się w morze, a nie wątpi w duszy, lecz wierzy, że spełni się to, co mówi, tak mu się stanie. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co w modlitwie prosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. Mateusza siedem. Proście, a będzie wam dane. Każdy, kto prosi, otrzymuje. Mateusza dwadzieścia jeden. Zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę, a nie zwątpicie, to otrzymacie wszystko, o co na modlitwie z wiarą prosić będziecie. Jana czternaście. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Jana piętnaście. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Chrześcijanie, jest tak, że o cokolwiek prosicie, to wam się spełnia? Wiecie bardzo dobrze, wielu z was wie boleśnie bardzo dobrze, że tak nie jest. Że wiele modlitw pozostaje niewysłuchanych w tym najprostszym znaczeniu. Że to jest nieprawda, co Jezus deklaruje.